Dzień dobry. Piątek. Jestem już w samochodzie, jak widzicie. Dobra. Możemy lecieć. Słuchajcie, dotrwaliśmy do tego dnia, kiedy ten tydzień się już kończy. <laughs> Powiem wam, dużo spraw wydarzyło się w tym trzecim tygodniu tego projektu. Sporo, naprawdę sporo. O, powiem wam, nie wiem, co wam mam powiedzieć nawet. Bardzo dużo. Te, bardzo dużo mam w głowie, bardzo dużo nawet chciałbym powiedzieć, <laughs> ale chyba nie chcę nawet niektórych rzeczy mówić. Wiecie co? Tak sobie myślę w ogóle, nie chodzi już o projekt, powiem wam. Zacznę w ogóle z innej mańki. Albo nie będę w ogóle z tej mańki zaczynał, bo uważam, że rozwijanie danego tematu, który nie powinien być rozwijany, tak naprawdę niszczy następny dzień. I w tym, wiecie co, to jest, to jest tak jak z problemami z przeszłości, nie? Rozkminki cały czas na przykład o tym, co było, jak było i tak dalej, i tak dalej.
Lemon Day.
Moim zdaniem nie ma to sensu, bo jeżeli ktoś już to przeszedł, zaliczył <clears throat> tam jakiś problem, czy dołek, czy, czy problem finansowy, czy taki, czy siaki,
fourteen minutes past seven, Friday morning, U K morning. Welcome to Classic F M's Morning Breakfast. Tim Liora at your service this morning from nine.
to rozwijanie tego tematu dalej też nie ma sensu, bo, bo wiecie, no, no bo już jesteśmy dużo dalej, wiecie, już mamy, mamy tą wiedzę, mamy, wiemy, z czym się, z czym się to borykaliśmy w tym danym okresie i wiemy, jakich błędów mamy już nie popełnić.
I want to find out from Joe over here.
Więc co zrobić, no? Było, minęło. Trzeba po prostu iść dalej i myśleć, jak ewentualnie ten pro-, tego problemu nie popełnić już więcej. A ja powiem wam, oprócz takiej pracy, to tak skracam temat, ja wiem, ja wiem, że to tak dziwnie tutaj brzmi, ale nie chcę też opowiadać o tym wszystkim po prostu zwyczajnie, bo gdzieś jakaś przeszłość mnie cały czas próbuje gdzieś dopaść i, i męczyć.
Ale wyspałem się z tym znowu, bo wczoraj dostałem jakiś dziwny list ogólnie, powiem wam szczerze. Po ilu latach? Po ośmiu latach. Także w tym kraju już nie ma czegoś takiego jak przedawnienia. <laughs> Niestety. Więc będę musiał sobie z tym znowu poradzić. Wykonać kilka telefonów. Porozmawiać z kimś, ustalić ewentualnie coś i tak dalej, i tak dalej, no. Ale nie chcę, żeby mnie to przytłaczało, bo po prostu mnie to niszczy. Wczoraj pół dnia byłem zniszczony. Gdzieś tam, choć może nie widać po mnie, ale gdzieś wewnętrznie cały czas to trzymam. W nocy tak samo. Dlatego obudziłem się z taką, z taką tezą, że nie ma to po prostu zwyczajnie sensu, bo to już jest temat, który się wydarzył. No i nie mamy na niego za bardzo wpływu. Kompletnie. Więc no, co możemy zrobić? Jedynie spróbować załagodzić jakieś objawy i tyle, no i pogodzić się z tym, że jest jak jest. No. I, i tyle. <laughs> Trzeba być odpowiedzialnym ogólnie za swoje błędy. To nie jest tak, że uciekamy od nich czy coś, ale, ale też nie można sobie nimi ciągle pruć głowy, bo ostatecznie te życie, które ma być dalej przed nami, po prostu jest już z góry założone, że jest zrujnowane. A ja nie chcę tak do tego podchodzić. Więc co? Jeżeli chodzi o pracę, no to mamy dobre efekty, mógłbym powiedzieć. Trochę pogoda poprzeszkadzała, ale nie za dużo. Za dużo też rozpędzić się nie mogliśmy tam na tym projekcie, no bo fundament zaświeży troszkę, choć i tak tutaj normy są takie, że można od razu stawiać, to ja stwierdziłem, że poczekamy sobie do poniedziałku, jeżeli chodzi o takie kompletne obciążanie tego, tego fundamentu, choć to nie są jakieś ciężkie ściany. To czekamy za inspektorem dzisiaj, on przyjdzie, sprawdzi, powie tak, co mamy dalej robić, znaczy co dalej. My wiemy co dalej, tylko żeby on po prostu wiedział, że jesteśmy na jakimś etapie i następny etap, do którego go zaprosimy, to tam będzie koniec na przykład, nie? Tutaj ogród mamy praktycznie zrobiony. <clears throat> Wczoraj i przedwczoraj żeśmy docisnęli z Jacem i z Karolem, także główna część jest naprawdę ogarnięta. Dzisiaj z Travisa mają przyjechać, e, odebrać od nas maszynę, bo nam już jest niepotrzebna. Do środy mamy zamiar tam w poniedziałek, we wtorek zrobić te wylewki betonowe z Jackiem, aby było wszystko gotowe pod e, nasze slapy, które przyjeżdżają w środę. Także jeżeli chodzi o czas, to mamy to tak w miarę dobrze zaplanowane, a później już zostanie tylko przykrycie to kamieniami. Easy. Easy. To trzeba będzie się nawozić. Siedem worków w sumie kamieni przyjedzie i trzeba będzie to rozplantować. I to tylko tyle. <clears throat> Także ogródek ogólnie się zmieni.
Będzie na pewno dużo ładniejszy niż był. Nie jest to za ogromny ogródek, jak widzieliście. Nie ma tam dużo światła, bo cały czas dom zasłania tak naprawdę słońce, ale to już wiecie, co możemy zrobić, to zrobimy, aby ten ogródek był ładniejszy niż był. Prawda? No i żeby był też łatwiejszy w takim menadżowaniu tego ogródka, bo trawa ta pani nie pasowała, więc dlatego ona wszystko zamienia na kamienie. I co? I tyle w temacie, słuchajcie. Maila miałem napisać wczoraj do klienta, już mi się nie chciało. <laughs> Dzisiaj napiszę. Dzisiaj mam ważne spotkanie z klientem odnośnie projektu na wrzesień. Zobaczymy, jak to pójdzie. Także też muszę się jakoś tak nastawić, wiecie, rozkręcić psychicznie i, i tyle. I zobaczymy się później. I w ogóle ten poranek to jest taki pomotany. Bo ja chciałbym porozmawiać, ale w sumie do kamery to mi się nie chce. Także życzę wam miłego dnia. Cześć. Dobry wieczór Państwu. Dzień dobry. Pustak leży na ziemi, spadł. Idziemy zobaczyć, jak tam Stanisławowi poszło. Klient już w domu jest, widzę, bo drzwi otwarte. Jakąś paleta leży z boku. Zaraz wszystkiego się dowiemy. Let's go. Cisza, bo kamera jest włączona. Lepiej nie mówić, nie? Bo jeszcze klient za nami stoi i się dowie później, jak będzie to oglądał.
Karol, to ja tutaj robiliśmy to
Słuchajcie, osłonówka już zaczęła tutaj powstawać. Tak mniej więcej będzie wyglądał budynek.
i w jednym i w drugim kazano.
Także zostaje Stanisławowi dokończenie tamtego, tamtej części i tej części.
I
I tyle chyba w temacie na, na dzień dzisiejszy. Postaram się tutaj wrócić na koniec i zrobić jakiś update. Czekamy za inspektorem, no bo bez jego takiego, wiecie, zielonego światła nie jesteśmy w stanie ciągnąć tego w górę w żaden sposób.
nie.
Niech on sobie to przyjdzie, popatrzy i powie, ok, możecie chłopaki lecieć.
Czekamy, żeby tu w środku było.
I dopiero będziemy <laughs> lecieć dalej. Lecimy do Rafała, zobaczymy, jak mu tam malowanie idzie. Let's go. Zobaczymy, co naszego u Rafała jest. Czy on już to pomalował? Jezu, ja się dzisiaj nie obudzę normalnie. Drzwi zamknięte. Chyba bluzę zostawiłem w środku.
Dopiero co Stasiu mówi, żeby też nie to.
Ale bardzo ładnie to wygląda w środku, muszę wam powiedzieć. Pięknie nawet. Świeżo. Jeden coat na ścianę, a wygląda, jakby były dwa. Ja zostawiłem bluzę. Bardzo przepraszam, muszę wejść. Uwaga, wchodzę po bluzę. Zostawiłem, ktoś mi ją przeniósł do góry. I, o, i, excuse-moi. See you later. Więc powiem wam szczerze, że malowanie jest pierwsza klasa. Widzieliście? Ściany czyste? Zobaczcie. A to jest tylko pierwszy coat. Nie będziemy przeszkadzać już Rafałowi. Żeśmy i tak już tutaj sporo czasu spędzili na gadkach, na kawie. Więc lecimy teraz do Jaca. Let's go.
To pewnie wszystko śmieci jest. Wiecie, ile oni tutaj mają śmieci? Wszystko wyrzucają. Wszystko. To pewnie idzie na śmieci. Moglibyśmy to wykorzystać akurat sobie na ogród. Co ja wam w ogóle chciałem powiedzieć? Piątek. <laughs> Jesteśmy na Travisie. Very good, very nice. Um, musimy poszukać drewna. I poza tym wszystko chyba inne mamy. Zaraz się okaże. Ja to bym chciał, żeby już się ten dzień skończył. Teraz tu nas blokują. O. Nie możemy wyjechać, bo pan kierowca ciężarówką sobie stanął we wjeździe. Brawo. Jak my wyjedziemy stąd? Zapraszam do ogrodu. Proszę Państwa, ostatni panel powstaje tutaj, brama też. Ja muszę szybko wrócić tam do Stanisława, bo tam inspektor był przed chwilą i przekazał wiadomości, więc chciałbym je szybko na świeżo odebrać. Co to jest?
Papier od za maszynę, nie?
A, Travis, dobra. Dobra, dziękuję. Właśnie, muszą mi zwrócić pieniądze. Odebrał. Dobra. Świetnie. Wszystko w porządku, tak? Dobra, to za, ja wrócę do, po godzinie. Także ja w, wyjeżdżam stąd z powrotem, dzisiaj trochę w drodze. Tam inspektor wymyślił jakąś akcję, słuchajcie. Ale wam wszystko opowiem na miejscu. <laughs> Dobra, słuchajcie, murki powstają. Murki powstają. To wszystko, co tu widzicie w środku, trzeba będzie wybrać, bo Misiu Rysiu z Councilu nie zaakceptował tego, że możemy to użyć jako bazę. Powiedział, że musimy to wykopać pół metra w dół, zrobić wszystko od nowa. Klient jest załamany, <laughs> bo my na wycenie tego nie mamy, więc będzie trzeba znaleźć hajs. Wiecie, normy są normami, ale niektóre normy się troszkę zmieniają do tego, co jest tak fak- faktycznie fizycznie potrzebne, bo tam budynek już był. I rysunek powstał do tego, co było. A teraz przyszedł jakiś piąty koleś i potraktował to, jakby tego... Jak się bateryjka naładuje, to wam opowiem do końca. No a teraz się wyłącz, no. Nie chciałaś się wyłączyć, to się wyłącz. Wyłącz. dziewięćdziesiąt dziewięć procent baterii. Jeszcze jej nie wymieniłem, ale chciałem tylko się pochwalić, że chyba mamy projekt od września na następne dziesięć tygodni. <laughs> Właśnie wyszedłem ze spotkania. Ja. Yeah. Głowa to mi dzisiaj eksploduje od wrażeń. <laughs> Opowiem za chwilę wam, co jest na miejscu. Hej.
Włączyła się. Od czego ja mam zacząć tą całą opowieść? Od tego, że mamy... Z, e, nie będę przeklinał, bo później powiedzą, że używam wulgarnych słów. Mamy takiego pana z councilu, który przyszedł piąty, inny zupełnie, inny człowiek. I tu było zatwierdzone co innego, ale on uczepił się, że on chce po swojemu, że to jest dobudówka i ma być cała posadzka zrobiona na nowo we właściwy sposób. Spoko. Tylko wiecie, gdzie polega problem, że klient nie ma na to funduszy najprawdopodobniej, albo przynajmniej się z nimi nie liczył, ponieważ to nie było nawet kwestią wyceny. Bazowaliśmy na tym, co miało być, mieliśmy to po prostu zagospodarować, wykończyć, do widzenia. Ale przyszedł jeden z panów i powiedział, że tak nie, że on chce inaczej i tak musi być i koniec, bo oni to zatwierdzali, słuchajcie. A tam w planach jest, co prawda, pokazane, jak ma być zrobiona ta posadzka, ale to była taka kwestia umowna między mną a klientem, ponieważ oni mieli nie przychodzić, nie sprawdzać tego etapu pracy. W ogóle. No ale nic. Ważne jest to, że będziemy musieli to wykopać, czyli obniżyć to na dwa pustaki niżej tak naprawdę. Utwardzić, wrzucić, e, e, nie pamiętam jak to już tam jest, membranę, najpierw czy cement, a później membranę. No nie, piasek, membrana, cement, izolacja i znowu góra, cement. Wszystko zrobimy tak jak pan chce, żeby tylko był zadowolony, tak? I będzie, będzie pięknie. Poza tym co? Stanisław skończył całą e, linię już, e, gdzie ma te, ta przybudówka powstać, także naprawdę spore pomieszczenie tutaj powstaje. No i zamiast budować ścian, w poniedziałek musimy zająć się kopaniem. Super. Także zamówiliśmy skipa z Zebry, słuchajcie, będziemy ładować, wywozić, lach, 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 lach. Później przywieziemy trochę towaru, wyrównamy, we wtorek przyjdzie pan inspektor i powie, jest zajebiście i możecie robić dalej, więc tak zrobimy i tak dalej, i tak dalej. Także zamiast budowania ścian od poniedziałku pewnie zaczniemy je dopiero w następnym tygodniu. Następnym, następnym. Albo jakoś koniec, następ-, znaczy nie następnym tygodniu, tylko tydzień po, na, po, na, po następnym tygodniu. Bo posadzka musi przecież wyschnąć. Nie? Będziemy robić sobie inne rzeczy. Ja nie żegnam się z wami, bo jadę teraz do chłopaków, zobaczymy, jak ten ogród tam wygląda. Let's go. Dobra, słuchajcie, pomalowane. Pięknie.
Dzwonił landlord, że
Poczekaj, poczekaj. Czyściutko, słuchajcie, odświeżone. Sprawa załatwiona. Lecimy dalej. Tak na szybko wam tylko pokazałem, że jest zrobione. Dwa dni, szybkie odświeżenie. Kuchnia, korytarz, living room. Także Rafał to ogarnął. Fajnie, dzięki Rafał. Eee, będziemy w kontakcie, bo mamy następny projekt umówiony między nami. Także Rafała wyślę na inny projekt, bo mam trochę tych projektów więcej niż planowałem. A to dobrze. A dobrze też, że jest osoba, która chce to zrobić. Także ja teraz szybko do chłopaków. Patrzę, że nie przydzwonię w coś. Zobaczymy się, zobaczymy jak tam nasze bojsi, nasi bojsi na ogrodzie sobie radzą. Let's go.
Zobaczmy, co tam u naszych boysów. Zaraz się wszystko okaże. Będzie werdykt. Coś, no, Chryste, mam nadzieję, że to nie oni. Że już skończyli. <laughs> Zaraz zobaczymy. Zobaczcie, jaki szczęśliwy jest klient. Zrobiliśmy mu płot. Wszystko jest do końca. Jacek właśnie się wyprowadza jak taki żółw ninja. Z całym bagażem na plecach. Jedzie. Zamknij bramę na chwilę. Pokażę widzom, co tu się wydarzyło. Poszło. Uważaj na tą blachę. Nie. Zobaczcie. Drzwi zrobione jak część panela. Potrafimy to zrobić. A jak? Więc zostanie tylko zamek do zamontowania Jackowi w poniedziałek. I oczywiście zaczynamy preparację pod tą całą wylewkę z tej strony, pod taki kwadrat z tej strony, tam gdzieś kończy słupek. Do tego słupka, czyli w sumie mamy na panel i kawałek taki kwadrat tutaj do zrobienia. No i tam trochę bliżej do mnie tą rurę przesuniemy, cały ten obszar. Reszta to kamienie. I może jakieś slipersy tu pani położymy, żeby nie chodziła po samych kamieniach, więc możliwe, że tu pójdą slipersy przez środek. Tyle z naszej strony, słuchajcie. Dziękuję wam serdecznie, że jesteście ze mną. Naprawdę bardzo wam dziękuję, bo, bo mi raźniej. <laughs> Trzymajcie się ciepło. Zobaczymy się w poniedziałek. Miłego weekendu wam wszystkim życzę. Do zo. Cześć.